Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, z mamą, z koleżanką, z mężem czy z kolegą. Śmiejmy się po polsku, smućmy się po polsku, bawmy się po polsku, kłóćmy się po polsku. Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, uczmy się polskiego.
Telewizor.
Talerze.
Komputer.
Kryształy!
Witajcie w nowym domu. To twoi nowi koledzy i koleżanki. Trzeba się przedstawić i przywitać.
Wstydzę się.
W takim razie ja muszę cię przedstawić.
Nie, ja sama. Cześć, jestem Maciek, a ty? Mam na imię Magda. Magda Grzegorzewska. Grzegorzewska? Strasznie trudne nazwisko. Tak, wiem. Wszyscy tak mówią. To jest Magda. Ja jestem Kasia, Kaśka albo Katarzyna.
Dzień dobry. Ja jestem Magda, Madzia albo Magdalena. Ja mam na imię Michał, a to jest mój najlepszy kolega Paweł.
Cześć, Magda.
Dzień dobry, Magda. Jestem Zosia. A jak ma na imię twoja lalka? Ma na imię Patrycja. To tak samo jak moja.
Magda ma już tylu nowych przyjaciół. No, trzeba wynosić meble. Marek, musisz nam pomóc. Marek!
Tak, mamo?
Weź tę paczkę, tylko ostrożnie!
Dziękuję. To znaczy, dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Mogę ci pomóc.
Dziękuję.
Jesteście nowymi lokatorami?
Tak, dzisiaj przeprowadzka.
Marta.
Przepraszam?
Mam na imię Marta.
A, ja jestem Marek. Miłe spotkanie.
Tak, bardzo miłe.
Cześć, jestem Maciek, a ty? Mam na imię Magda. Magda Grzegorzewska. Cześć, jestem Maciek, a ty? Mam na imię Magda. Magda Grzegorzewska. Cześć, jestem Maciek, a ty? Mam na imię Magda. Magda Grzegorzewska.
To jest Magda. To jest Magda. Ja jestem Kasia, Kaśka albo Katarzyna. Ja jestem Kasia, Kaśka albo Katarzyna.
Ja mam na imię Michał, a to jest mój najlepszy kolega Paweł. Ja mam na imię Michał, a to jest mój najlepszy kolega Paweł.
Dzień dobry, Magda. Jestem Zosia. A jak ma na imię twoja lalka? Dzień dobry, Magda. Jestem Zosia. A jak ma na imię twoja lalka? Cześć, jestem Maciek, a ty? Ja jestem Kasia, Kaśka albo Katarzyna.
Ja mam na imię Michał, a to jest mój najlepszy kolega Paweł.
Dzień dobry, Magda. Jestem Zosia. A jak ma na imię twoja lalka?
Mam na imię Marta. Mam na imię Marta.
Ja jestem Marek. Ja jestem Marek.
Mam na imię Marta.
Ja jestem Marek.
Zamknięte. Gdzie jest klucz?
Jak to gdzie? Ty masz klucz.
Niestety nie mam.
Ja też nie.
Ja mam tylko książki.
A ja lalkę.
To kto ma klucz?
Bej ma klucz.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Wreszcie w domu.
Za nasz nowy dom.
Można się przyłączyć? Wyglądam z mieszkania, a tu przeprowadzka. Myślę sobie, trzeba poznać nowych sąsiadów.
Dzień dobry. To bardzo miło z pani strony.
Gdzie stawiać?
Tam. Bożena Grzegorzewska.
Kowalska, Maria Kowalska. A to zapewne pani mąż i dzieci?
Tak. Proszę wejść do środka. Dopiero wnosimy meble, więc...
Rozumiem, rozumiem, wiadomo, przeprowadzka.
To mój mąż Krzysztof.
Grzegorzewski. Krzysztof Grzegorzewski.
Maria Kowalska, miło mi pana poznać.
Mnie również jest bardzo przyjemnie.
Nasz syn Marek. I córka Magda.
Pani mieszka obok?
Nie obok, naprzeciwko, mieszkanie numer 102 i zawsze mam ciasto dla grzecznych dziewczynek.
Tylko ja nie zawsze jestem grzeczna.
To ostatni członek naszej rodziny Bej. Ma duży apetyt.
Bożena Grzegorzewska. Bożena Grzegorzewska.
Kowalska. Maria Kowalska. Kowalska. Maria Kowalska.
Bożena Grzegorzewska.
Kowalska. Maria Kowalska.
To mój mąż Krzysztof. To mój mąż Krzysztof. To nasz syn Marek.
To nasz syn Marek. A to córka Magda. A to córka Magda. W lewo. Nie. W prawo. Nie, nie. Jednak w lewo. Nie. W prawo. Nie, nie. Jednak w lewo. Nie. W prawo. O tak! O! Nie tak głośno. Jeszcze szafa.
Czy to konieczne?
Tak. Do tyłu i trochę w lewo. Nie, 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 nie. W prawo. Uwaga!
Nie ma się co denerwować.
Co się tu dzieje?
Przepraszam?
Huk, hałas, trudno wprost wytrzymać.
Bardzo panią przepraszam. To szafa.
Szafa, komoda, stół to nie do wytrzymania.
Dzień dobry. Jesteśmy nowymi lokatorami, właśnie ustawiamy meble.
Przecież słyszę.
Pani pozwoli, że się przedstawię. Bożena Grzegorzewska. Miło mi.
Ale mnie wcale nie jest przyjemnie. Mieszkam piętro niżej. Moje nazwisko Wierzbicka. Stefania Wierzbicka. Lubię spokój i ciszę. I jestem bardzo niezadowolona z takiego sąsiedztwa.
To widać.
Cóż, znamy już panią Kowalską, panią Wierzbicką. Ciekawe, kto mieszka na górze. Woda.
Dobry wieczór. To pani jest nową lokatorką z mieszkania 105. Bardzo mi miło. Jak się pani nazywa? Pani Grzegorzewska, prawda?
Tak, ale woda.
Tak się cieszę, że mamy nowych sąsiadów. Pozwoli pani, że się przedstawię. Halina Zielińska. To jest mój synek, Mikołaj. Ma dopiero 5 miesięcy.
Bardzo mi przyjemnie, ale tam na dole woda.
Pani też ma dzieci, prawda? Syna i córkę. Tak mi przyjemnie. Jak pani ma na imię?
Bożena, ale właśnie...
Bożena? Ja Halina. Proszę mi mówić po imieniu, dobrze?
Dobrze, ale woda leje nam się na głowę.
O, tak mi przykro. Bardzo przepraszam.
Pozwoli pani, że się przedstawię. Bożena Grzegorzewska, miło mi. Pozwoli pani, że się przedstawię. Bożena Grzegorzewska, miło mi.
Moje nazwisko Wierzbicka. Stefania Wierzbicka. Lubię spokój i ciszę. I jestem bardzo niezadowolona z takiego sąsiedztwa. Moje nazwisko Wierzbicka. Stefania Wierzbicka. Lubię spokój i ciszę. I jestem bardzo niezadowolona z takiego sąsiedztwa.
Pozwoli pani, że się przedstawię. Bożena Grzegorzewska, miło mi.
Moje nazwisko Wierzbicka. Stefania Wierzbicka. Lubię spokój i ciszę i jestem bardzo niezadowolona z takiego sąsiedztwa.
Dobry wieczór. To pani jest nową lokatorką z mieszkania 105? Dobry wieczór. To pani jest nową lokatorką z mieszkania 105? Bardzo mi miło. Jak się pani nazywa? Bardzo mi miło. Jak się pani nazywa? Pozwoli pani, że się przedstawię. Halina Zielińska. To jest mój synek. Pozwoli pani, że się przedstawię. Halina Zielińska. To jest mój synek. Jak pani ma na imię? Jak pani ma na imię?
Dobry wieczór. Spacer z psem.
Tak. My się jeszcze nie znamy. Wierzbicki. Tadeusz Wierzbicki.
Mieszka pan pod nami, prawda? Pańska żona...
A, rozumiem. Proszę nie gniewać się na moją żonę. Lubi spokój.
Wszyscy lubimy spokój.
Ja bardzo lubię spokój i ciszę.
Tadeusz, jest już późno.
Już idę. Cóż, <laughs> moja żona.
Rozumiem. Miło mi pana poznać. Do zobaczenia.
Tadeusz!
Już idę, kochanie. Dobranoc, panie...
Krzysztof. Krzysztof Grzegorzewski.
Dobranoc, panie Krzysztofie.
Bej, bej. Dobry pies, grzeczny pies. Idziemy do domu.
Bardzo mi się tu podoba.
Co ci się podoba?
No, mieszkanie, cały dom, osiedle. Ty też mi się podobasz.
<clears throat> Trzeba wracać do domu, nie sądzisz?
Tak, już idę.
To nasza sąsiadka?
Tak, pozwól, tato. To jest Marta. Mieszka w sąsiednim domu.
Marta Majewska. Miło mi pana poznać.
Mnie również. Dobry wieczór i dobranoc.
Cześć, Marta. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobranoc, panie Krzysztofie. Dobranoc, panie Krzysztofie.
Dobry wieczór.
Dobranoc, panie Krzysztofie.
Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Pozwól, tato, to jest Marta. Mieszka w sąsiednim domu.
Marta Majewska. Miło mi pana poznać.
Pozwól, tato, to jest Marta. Mieszka w sąsiednim domu.
Marta Majewska. Miło mi pana poznać.
Mnie również. Dobry wieczór i dobranoc. Mnie również. Dobry wieczór i dobranoc.
Pozwól, tato, to jest Marta. Mieszka w sąsiednim domu.
Marta Majewska. Miło mi pana poznać.
Dobry wieczór i dobranoc.
Magda, musisz mi pomóc. Trzymaj tutaj, ale mocno.
Logopeda? Co to jest? Logopeda to moja mama. Ale co to jest logopeda? Lekarz?
Logopeda to ktoś, kto uczy ludzi prawidłowo mówić. Rozumiesz?
To chyba łatwo dobrze mówi.
Wcale nie. Słyszę, że i ty mówisz czasem źle. Możesz do mnie przychodzić. Trzeba uczyć się dobrze mówić. O tak. Nazywam się Bożena Grzegorzewska. A ty jak masz na imię?
Maciek.
Miło mi cię poznać, Maćku. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór. A to moja córka Magda.
Ja już znam Magdę.
A czy znasz mojego męża i syna?
Nie.
To jest mój mąż, Krzysztof Grzegorzewski. A to nasz syn Marek. Marek to brat Magdy.
Rozumiem, już muszę iść do domu.
Dobranoc, Maćku. I pamiętaj, trzeba mówić poprawnie.
Dobranoc. Ja też chcę spać.
Wszyscy chcemy spać. Dobranoc, mówi wam rodzina Grzegorzewskich. Do zobaczenia.
Trzeba uczyć się dobrze mówić. Możesz do mnie przychodzić. Nazywam się Bożena Grzegorzewska. Dobry wieczór. To jest mój mąż Krzysztof Grzegorzewski. Trzeba uczyć się dobrze mówić. Możesz do mnie przychodzić. Nazywam się Bożena Grzegorzewska. Dobry wieczór. To jest mój mąż Krzysztof Grzegorzewski.
Cześć, jestem Maciek, a ty? Mam na imię Magda. Magda Grzegorzewska.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami. Dzień dobry.
Dobry wieczór. O, winda znów nie chodzi.
Przepraszam panią bardzo.
Ach, głupstwo, nic nie szkodzi.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami. Więc pani tutaj mieszka? Ja także tutaj mieszkam. Na imię mi Antoni.
Na imię mi Agnieszka.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami. Jesteśmy sąsiadami, a dotąd się nie znamy.
Zapraszam na herbatkę i torcik z owocami.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami.
Jesteśmy sąsiadami.
Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego, z mamą, z koleżanką, z mężem czy z kolegą. Śmiejmy się po polsku, smućmy się po polsku, bawmy się po polsku, kłóćmy się po polsku. Uczmy się polskiego, uczmy się polskiego. Uczmy się polskiego. Uczmy się polskiego.